Dominik, no dzisiaj dzień też nieszczególnie szczęśliwy, bo Robert odpadł na drugim odcinku, więc też pewnie nie za dużo zdążyłeś mu fotografii zrobić.
No akurat byłem na pierwszym odcinku w takim miejscu, gdzie zdołałem dosyć sporo mu zrobić tak naprawdę. Na szczęście, ale po prostu miałem możliwość zrobienia go z różnych miejsc. Długo się widziało po prostu samochód na trasie, praktycznie przez, nie wiem, około 3 kilometrów, więc gdzieś te samochody sobie tam kluczyły po górach. Zresztą takie fajne miejsce, do którego musieliśmy się dostać przez water splash na piechotę tak naprawdę, bo samochodem nie dało się tam przejechać zwykłym. Natomiast wracając do Roberta, no szkoda, że tak się stało, jak się stało. Ja tego nie będę, że tak powiem, specjalnie komentował, bo myślę, że już wszyscy to wiedzą, jak to wyszło. No na pewno jest to dla nas, nie jest to wesoła rzecz, ale cieszy, że jeszcze chyba trzech naszych asów tam w mniejszych i wolniejszych samochodach jakoś sobie radzi. Nie wiem, bo oni, czy oni w tej chwili chyba jeszcze kończą ten OS ostatni. No w sumie dzień bardzo udany. Zaczął się w sumie bardzo tak chłodno, a skończył się wręcz słonecznie i upalnie, bo już w tej chwili temperatura przekracza ponad 20 stopni, a w słońcu podejrzewam, że jest dużo cieplej. Wracając do samej rywalizacji, widać, że duże wrażenie robił Ott Tanak, dopóki <laughs> nie zaliczył przygody. Widać to tempo u niego z jazdy. Duże wrażenie robią również Hyundai i to jest dla wszystkich tutaj duże zaskoczenie, że sobie tak znakomicie jadą. I fajna walka jest między Mikko, chociaż ostatni odcinek dosyć solidnie przegrał już z obecnym mistrzem świata. Prawdopodobnie była to wina już po opon zniszczonych, które miał Mikko, ale nie byłem w stanie tego zweryfikować w żaden sposób, bo prosto z trasy tutaj do biura przyjechałem.